Jak odróżnić prawdziwą miłość od zwykłego kaprysu? Kaprys znika, gdy go zaspokoimy, a miłość jest wiecznie niezaspokojona. Co się dzieje z Javierem? Uspokój się, kochanie. Na pewno coś jest nie tak. Wręcz przeciwnie. Piszą, że nasz syn ma bardzo wysokie IQ. Jestem zaskoczony. Sama zobacz. Mój Javier jest znacznie powyżej średniej. To geniusz. Tak, proszę spojrzeć. Zgadza się. Nie przesadzaj, kochanie. Psychologia nie jest zbyt precyzyjną nauką. Chyba się nie pomylili. Jasne, że nie, ale nie jest Einsteinem ani Kasparowem. Piszą, że IQ Javiera Alaniza nie odpowiada profilowi ich szkoły, dlatego nie mogą go przyjąć. Jak rozumiem, wróci do nas. Jasne. Najpierw pogadam z Diego. Po co? Javier bardzo mu dopiekł i chciałbym wiedzieć, czy zgadza się na jego powrót. Jak się czuje Diego? Znacznie lepiej. Nie przyszedł do szkoły, bo zapoznaje się z moją pracą. Wkrótce go zatrudnię. Świetnie. A co zrobimy w sprawie Javiera Alaniza? Niech Diego zdecyduje. Jeśli będzie w stanie zapomnieć o tym incydencie, nie widzę żadnego problemu. A jeśli nie, poszukamy dla niego innej szkoły. Cieszę się, że znów pana widzę. Niestety mam dużo pracy domowej, ale proszę się rozgościć. Przepraszam. Zaczekaj. Niech idzie. Chciałem porozmawiać z tobą. Ze mną? Tak Coś się stało mamie? Nie. Martwię się o ciebie, o mnie? Tak. Dlaczego? Szofer mi powiedział o twojej prośbie. Czemu mu kazałaś, żeby jako ja kazał Twojemu chłopakowi oddać prezenty? Ja już nie chodzę z Giovannim. Pokłóciliście się? Powiedział, że nie chce się z nikim wiązać. Co to ma wspólnego z prezentami? Schowałam je, żeby mnie poprosił o pomoc. Przepraszam, ale tylko tak mogłam go zmusić do powrotu. Zależy mi tylko na Twoim spokoju. Będę spokojna tylko u boku niego. Bardzo go kocham. Pomożesz mi? Zaraz go poszukam i sobie z nim pogadam. Zgoda? Zrobisz to dla mnie. Zaczekaj. Gadanie z nim tutaj jest bez sensu. Nie załatwimy tego przez telefon, bo jest za głupi. Przekonam go, żeby pozwolił Javierowi zostać. Lepiej się gada z ukochanym, patrząc mu w twarz. Przyznaję, nie jest mi obojętny, ale to nie ma nic do rzeczy. Idę już, bo tylko mnie rozpraszacie. Czekaj. Jesteś zła jak osa. Weź nas ze sobą. Odsuń się, bo wrzucę cię do basenu. Nie. Ciebie też. Nie idź, proszę. Jak zwykle wpakujesz się w kłopoty. To nienormalne. Możemy pogadać. Idę sobie. Podtrzymuję to, co mówiłam Robercie. Przestań. O czym chcesz rozmawiać? Występują. Zbuntowanie. Odcinek 401. Sakar la tristeza de mi corazon. Może ty coś wiesz? Dość tego. Po co mnie tu przyciągnąłeś? Gadaj. Muszę powiedzieć ci coś na osobności. Jesteśmy sami. O co chodzi? Lola nie wierzy, że miałaś problem z prawem. Prosiła, żebym się dowiedział, co się stało z aktami z twojej szuflady. To niemożliwe. Pewnie to coś poważnego. Najbardziej zależy mi na twoim szczęściu. Pozwolisz sobie pomóc. Przechodzę najgorsze chwile w moim życiu. Nie przesadzaj. Odpręż się. Nie mogę. Ta sytuacja jest dla mnie nie do zniesienia. Kiedyś złamałam dwa paznokcie, a przez tę wiedźmę Sol de la Rive prawie straciłam włosy. Jednak to nic w porównaniu z tym, co przeżywam teraz. Bo... Wyobraź sobie, że twój były chłopak przyprawia ci olbrzymie rogi. Do tego mój tata prowadza się z jakąś czarownicą. Nie możesz zaakceptować, że twój tata jest z kimś na poważnie? Nie. Jak umarła moja mama, myślałam, że będę jedyną kobietą w życiu taty. Rozumiem, że potrzebuje towarzyszki, dziewczyny i tak ale powinien jej szukać jak należy. Niestety on nie potrafi wybrać. Daj mu spokój. Chcę, żeby miał super słodką dziewczynę, która się ze mną świetnie dogada. Będzie moją przyjaciółką i jest mega elegancka. Ale tata ma fatalny gust. Tacy mężczyźni jak on, nawet zakochani, nigdy nie tracą dobrego smaku. Wszyscy są tacy sami. Na przykład Miguel całkiem stracił poczucie smaku. A ty znów swoje tak. Sabrina, ta czarownica. Jest okropna, brzydka i obrzydliwa. Może nie aż tak, ale jest okropna. Wyluzuj, ciągle to samo. Jestem od niej brzydsza. Jasne, że nie. Chciałaby wyglądać tak jak ty. Czuję się brzydsza. Nie mów tak. Chodź tu. Jest wyższa. Nie opowiadaj bajek. Naprawdę. Jak człowiek się zakochuje, wszystko się zmienia. Odwija się to na twarzy, w oczach, w spojrzeniu. Taki szczególny blask. Tak. Zobaczmy.